Sfinks egipski i sfinks grecki to dwie zupełnie odmienne istoty pod względem funkcji, symboliki, pochodzenia oraz charakteru, choć łączy je wspólna nazwa i hybrydyczna forma łącząca elementy ludzkie oraz zwierzęce. Ich różnice sięgają zarówno sfery religijnej, jak i kulturowej, wyznaczając granice między egipską wizją ładu kosmicznego a greckim światem mitologicznej zagadki i grozy. Sfinks egipski, najbardziej znany w postaci Wielkiego Sfinksa z Gizy, powstałego około XXV wieku przed naszą erą, przedstawiany był jako leżący lew z ludzką głową, która najczęściej była portretem konkretnego faraona. Najprawdopodobniej oblicze Wielkiego Sfinksa odwzorowuje twarz władcy Chefrena lub Chufu, choć istnieją różne hipotezy co do jego dokładnej tożsamości. Sfinks ten był symbolem potęgi królewskiej, ochrony oraz harmonii między światem boskim a ziemskim. Nie był potworem ani zagrożeniem, lecz strażnikiem, majestatyczną, niemą istotą strzegącą wejścia do świętych miejsc, grobowców lub świątyń. Jego spokojna pozycja leżącego lwa sugerowała siłę spoczynku, panowanie nad chaosem i nieporządkiem, a także nieustanną gotowość do ochrony tego, co święte. W sztuce egipskiej sfinksów było wiele, nie tylko w Gizie, i mogły one mieć różne rozmiary, lecz zawsze były związane z władzą, porządkiem i ochroną przed siłami zła. Tymczasem sfinks grecki, choć również istotą z ciałem lwa i ludzką głową, znacznie różnił się znaczeniowo. W mitologii helleńskiej był to przede wszystkim potwór, istota groźna, zagadkowa i śmiercionośna. Najsłynniejszy mit związany z tą postacią opowiada o tragedii Edypa, który stanął naprzeciw Sfinksa przed bramami Teb. Grecki Sfinks posiadał nie tylko ciało lwa i głowę kobiety, ale często także skrzydła ptaka drapieżnego i czasem ogon węża, co czyniło go jeszcze bardziej mitycznym i niepokojącym. Jego celem nie było strzeżenie ludzi, lecz ich dręczenie. Zadawał przechodniom zagadkę, a tych, którzy nie znali odpowiedzi, rozszarpywał i zabijał. Zagadką tą było pytanie, co chodzi rano na czterech nogach, w południe na dwóch, a wieczorem na trzech? Na które jedynie Edyp potrafił odpowiedzieć. Człowiek, który jako dziecko raczkuje, jako dorosły chodzi na dwóch nogach, a jako starzec wspiera się na łasce. Pokonanie Sfinksa nie wymagało siły fizycznej, lecz mądrości, co wpisuje się w grecką tradycję doceniania intelektu jako narzędzia pokonującego potwory i przeznaczenie. Grecki Sfinks był więc przede wszystkim symbolem próby, przekleństwa i losu, a jego obecność niosła z sobą zniszczenie i zagładę. Często przedstawiany był z ironicznym uśmiechem, podkreślającym jego sadystyczną przyjemność w zadawaniu bólu tym, którzy nie dorównywali mu wiedzą.
W przeciwieństwie do egipskiego odpowiednika, nie miał związku z kultem królewskim ani ochroną państwa, był samotnikiem, którego istnienie miało znaczenie jedynie w kontekście jednego mitu. Egipski Sfinks to zatem posąg monumentalny, symboliczny, pełniący funkcję strażnika i przedstawiający człowieka jako zjednoczonego z siłami natury i boskości. Grecki Sfinks to z kolei istota mitologiczna, dynamiczna, nieprzewidywalna, uosabiająca grozę i konieczność przejścia próby. Egipt oddawał cześć Sfinksowi jako symbolowi ładu, Grecja zaś postrzegała go jako przeszkodę do pokonania w drodze ku przeznaczeniu. Pod względem estetycznym różnice były równie wyraźne, egipskie sfinksy były symetryczne, statyczne, wykonywane z kamienia w formie posągów, zaś grecki sfinks funkcjonował głównie jako figura w malarstwie wazowym lub rzeźbie sakralnej, ukazywana w ruchu, często na szczytach kolumn, z rozwiniętymi skrzydłami, ekspresyjnym spojrzeniem. W ostatecznym rozrachunku sfinks egipski był ucieleśnieniem boskiej siły podporządkowanej porządkowi świata, zaś sfinks grecki istotą, która ten porządek wystawia na próbę. Obie wersje tej hybrydycznej postaci pokazują, jak różnie cywilizacje interpretowały siły natury, tajemnicy i wiedzy, kształtując w ten sposób swój własny mitologiczny krajobraz. W pradawnych wierzeniach, zarówno tych zrodzonych nad Nilem, jak i tych wyrosłych pośród helleńskich wzgórz, Sfinks był nie tylko osobliwą hybrydą, lecz także potężnym symbolem o głębokim znaczeniu religijnym i mitologicznym. Jego obecność w świętych miejscach, w tekstach i rytuałach przekraczała granice kultury, był on bowiem istotą, która łączyła świat ludzi, bogów oraz siły, które wymykały się ludzkiej logice. W każdej tradycji, w której się pojawił, stanowił zwierciadło tajemnicy tej, która tkwiła w naturze rzeczy, śmierci, wiedzy i przeznaczenia. W religii starożytnego Egiptu Sfinks miał wymiar sakralny, niemal kosmiczny. Przedstawiany jako lew z głową człowieka, wcielał potęgę faraona, który był zarazem ziemskim panem, jak i synem boga słońca Re. Sfinks nie był zwyczajnym posągiem. Był strażnikiem harmonii między światem ludzi a światem bogów. Leżący przed piramidami i świątyniami, był niczym kamienny oddech wieczności, gotowy bronić świętego porządku Mat przed chaosem. W jego obliczu nie mówiło się, w jego obecności milczano, bo patrzył jak nieśmiertelna cisza. Jego obecność miała znaczenie magiczne i ochronne, co potwierdzają inskrypcje rytualne oraz liczne reliefy ukazujące sfinksy obok boskich postaci. Niektóre z tych przedstawień pokazują faraona jako sfinksa pokonującego wrogów Egiptu, co wskazuje na jego rolę jako egzekutora boskiej woli i opiekuna cywilizacji.
W Grecji, choć Sfinks przyjął inną postać i funkcję, jego znaczenie również miało wymiar religijny i mitologiczny. Był on nie tylko potworem, ale także uosobieniem próby, jaką bogowie stawiali człowiekowi. Grecki Sfinks nie strzegł grobowców, lecz zagadki losu, której rozwiązanie wymagało nie siły, lecz zrozumienia. Bogowie olimpijscy, kapryśni i pełni ambicji, często stawiali ludzi wobec dylematów i właśnie Sfinks był jednym z ich narzędzi. W opowieści o Edypie nie był on zwykłym potworem, lecz symboliczną bramą do prawdy, prawdy okrutnej, ale koniecznej. Jego obecność w micie miała głęboki sens, był lustrem, które zmuszało do spojrzenia w siebie, do rozpoznania istoty człowieka i jego przeznaczenia. Również w późniejszych wiekach Sfinks pojawiał się jako figura ezoteryczna i alchemiczna. W tekstach hermetycznych, w rytuałach gnostyckich i kabalistycznych, Sfinks był strażnikiem wiedzy, której nie wolno zdobyć pochopnie. Z czterema elementami, ludzką głową, ciałem lwa, skrzydłami ptaka i ogonem węża symbolizował jedność czterech żywiołów, integrację materii i ducha. Był tajemnicą wtajemniczenia, przeszkodą, którą należy pokonać nie mieczem, lecz świadomością. W średniowiecznych bestiariuszach Sfinks przetrwał jako istota graniczna, pomiędzy człowiekiem a zwierzęciem, między rozumem a instynktem. W kulturze chrześcijańskiej jego obecność zredukowano do przypomnienia o niebezpieczeństwie pychy i fałszywej wiedzy. Jednak nawet wtedy zachował aurę fascynującej zagadki. W renesansie znów powrócił jako symbol zjednoczenia przeciwieństw, pojawiając się na ilustracjach filozoficznych i architekturze wolnomularskiej. W każdej z tych tradycji, od Egiptu, przez Grecję, aż po okultystyczne loże Europy, Sfinks pozostawał istotą wyjątkową. Jego znaczenie w religii i mitologii zawsze wiązało się z granicą między życiem a śmiercią, wiedzą a niewiedzą, chaosem a porządkiem. Nie był tylko postacią mityczną, był rytualnym znakiem. Symbolizował to, co musi być poznane, by przejść dalej, ale też to, czego nie wolno zdradzić zbyt wcześnie. Był strażnikiem próby. Tylko ci, którzy naprawdę chcieli zrozumieć, mogli przejść obok niego bezpiecznie. W epoce hellenistycznej Sfinks zyskał nowe życie. Malarze łaz greckich, rzeźbiarze i poeci przedstawiali go nie tyle jako strażnika grobowców, co jako potwora czającego się na granicy ludzkiej świadomości, złowrogiego, ale i fascynującego. W micie o Edypie jego figura została na zawsze spleciona z pytaniem o tożsamość człowieka. W tym ujęciu Sfinks przestał być tylko istotą z kamienia, stał się pytaniem, które człowiek zadaje sam sobie i które niekiedy prowadzi do zatrącenia.
W wiekach średnich obraz Sfinksa przetrwał dzięki tłumaczeniom tekstów antycznych i kompilacjom bestiariuszy, choć jego znaczenie zaczęło się zacierać. Dla mnichów kopujących manuskrypty w klasztorach, Sfinks był osobliwością, jednym z wielu dziwnych stworzeń, które miały świadczyć o cudowności boskiego stworzenia. Zdarzało się, że utożsamiano go z diabłem, że traktowano jako symbol cielesnej pokusy i oszustwa, czego echa przetrwały w ikonografii chrześcijańskiej aż do późnego gotyku. Niemniej jednak nawet wtedy pozostał bytem, który wywoływał niepokój i pobudzał wyobraźnię. W renesansie, gdy odrodzenie zainteresowania antykiem zbiegło się z odkryciami archeologicznymi i podróżami do Egiptu, Sfinks znów powrócił na karty dzieł sztuki i traktatów filozoficznych. U alegorycznych malarzy takich jak Leonardo da Vinci czy Albrecht Dürer jego wizerunek był nie tylko ozdobą, lecz także nośnikiem ukrytych treści. Sfinks w tamtych czasach symbolizował wiedzę tajemną, ukrytą przed okiem niewtajemniczonych. W dziełach alchemików i kabalistów jego hybrydyczna forma odzwierciedlała połączenie czterech żywiołów oraz poszukiwanie kamienia filozoficznego. Był nie tylko strażnikiem tajemnicy, ale sam stawał się tajemnicą. W XVIII i XIX wieku, w epoce romantyzmu i odkryć archeologicznych, Sfinks znów zyskał potęgę i rozmach. Wraz z ekspedycjami do Egiptu i rosnącym zainteresowaniem starożytnością jego wizerunek powrócił do europejskiej kultury z nową siłą. Wielki Sfinks w Gizie stał się inspiracją dla malarzy, poetów i pisarzy, dla jednych był milczącym świadkiem wieków, dla innych niemym sędzią ludzkiej pychy. W twórczości romantyków Sfinks był symbolem zagubionej mądrości świata, który umknął spod naszej kontroli. W tym okresie również pojawiły się spekulacje ezoteryczne, niektórzy uważali, że Sfinks skrywa tajemne przejście, prowadzące do podziemnych sal wiedzy z czasów Atlantydy. W XX wieku Sfinks przeniknął do kultury masowej. Pojawił się w filmach, książkach przygodowych i grach komputerowych jako strażnik starożytnych tajemnic, ale także jako symbol zagadki i próby. Jego wizerunek przekształcił się w archetyp, coś głęboko zakorzenionego w podświadomości zbiorowej, obecnego zarówno w wyobraźni dzieci, jak i w snach dorosłych. W psychologii Carla Gustava Junga Sfinks pojawia się jako jeden z symboli nieświadomości, figura graniczna, która strzeże dostępu do głębokiej prawdy o sobie samym. Współcześnie Sfinks nie jest już tylko pamiątką starożytności. Stał się symbolem kultury globalnej, znakiem tego, że choć minęły tysiące lat, człowiek wciąż zadaje te same pytania o sens istnienia, o przeznaczenie, o naturę poznania. Niezależnie od tego, czy stoi w piaskach Gizy, czy rysuje się na ekranie nowoczesnego filmu, jego kamienne oczy wciąż patrzą z tą samą zagadkową mądrością.
A jego obecność przypomina, że każde pokolenie musi zmierzyć się z pytaniem, którego nie można zignorować: kim naprawdę jesteś?